Dzień dobry, moi drodzy. Dzień dobry, dzień dobry. Tu wasza Miss Racja. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiać o jakości i oglądalności i o efektywności. O czym chciałam powiedzieć już dzisiaj powiedziałam. Co mnie dzisiaj rano ucieszyło, słuchajcie, to to, że moje filmiki, pomimo tego, że jest tak mało abonentów, mają naprawdę według mnie zadowalającą skuteczność. No i co? My tutaj mówimy o życiu, o sukcesach, to znaczy ja tu mówię o życiu, o sukcesach i właśnie to jest mój sukces. Co się okazuje, że moi przyjaciele, tak to teraz mogę na pewno nazwać, którzy ze mną są przez całe życie bardziej lub mniej intensywnie, moja rodzina, moi znajomi, to są ludzie, którzy, z nie wszystkimi mam kontakt na co dzień, ale dzięki tej technice, jaka teraz jest, słuchajcie, jednak okazuje się, że do pewnego grona ludzi docieram i słuchajcie, są fajne feedbacki, a mianowicie takie, że te filmiki pomagają w przełamaniu samego siebie, zastanowieniu się nad samym sobą, pomyśleniu sobie, kurde, może ona ma rację, dlatego nazywam się Miss Racja. O czym ja dzisiaj będę mówić? O tym właśnie, że sukcesem może być wszystko. Mogę płakać tutaj, że mój kanał YouTube nie ma, nie wiem, ileś tysięcy abonentów. Nie, nie przeszkadza mi to. Ma tyle, ile ma i jestem z tego bardzo zadowolona. I tu jest ta druga strona medalu, której wszyscy powinniście się czepić, czyli tego, co jest pozytywne. Jestem zadowolona z tego, co mam, a oprócz tego jest jeszcze oglądalność, która jest efektywna, bo na przykład po jakimś filmiku, którego wstawię, dostaję zwrotną informację, słuchaj, ja będę robiła tak, tak i tak, a postanowiłam to, to i tamto, właśnie zainspirowany czy zainspirowana Twoim filmikiem. Więc tak, po co ja tutaj to robię? Czy ja na tym zarabiam? Nie, ja na tym nie zarabiam. Miało być to zarobkiem. Miało być to zarobkiem, ale wiecie co? Są inne źródła, z których mogę zarabiać. To, co tutaj robię, jest absolutnie moim hobby. Dzielę się tymi doświadczeniami z mojego życia. Dzielę się tym, jak doszłam do sukcesu, jak zrobiłam to, że naprawdę jestem szczęśliwa, jak zrobiłam to, że wstając rano mam ochotę na kolejny nowy dzień, a kładąc się spać jestem wdzięczna za dzień, który minął. No więc tak, więc ta efektywność jak gdyby jest tutaj dla mnie o wiele bardziej ważna niż Cyferki, ilość subskrybentów, chociaż jak oglądasz mnie pierwszy raz, to ja Ci bardzo proszę, szybciutko subskrybuj. Rozmawiamy tutaj o życiu i o wszystkich jego facetach. Powiem Wam też o tym, jak bardzo entuzjastycznie podchodzę do tego, że przez internet mogę się kontaktować właśnie z Wami. W poprzednim filmiku mówiłam o tym, jak będziemy tutaj pokazywać praktyczne metody dojścia do celu. Wiecie, okazuje się, że wszystkie osoby, naprawdę wszystkie osoby, z którymi od dzieciństwa, wiecie, od szkoły podstawowej do tej pory mam kontakt, słuchajcie, mają sukces. Bo postanowiłam do nich podzwonić, porozmawiać. Słuchajcie, naprawdę, a ja im wierzę, bo ich znam od lat, powiedzieliby mi, gdyby coś było nie tak. Postanowiłam tutaj pokazywać Wam właśnie, jak przyjaźnie z dzieciństwa mogą mieć wpływ na to, co Ty w dorosłym życiu robisz i jak robisz. Więc co Wam chcę zaproponować? Nieważne w jakim wieku jesteś, ale szanuj życie i ludzi, którzy są wokół Ciebie. Nie znaczy to, że nie możesz popełniać błędów, ale po to jesteśmy ludźmi, żeby po prostu później się spotkać, porozmawiać na ten temat i ewentualnie sobie wyjaśnić, dlaczego było takie zachowanie, a nie inne. Jeśli jest taka potrzeba, użyć magicznego słowa, którego nie wolno nadużywać moim zdaniem, jest to słowo przepraszam. I tutaj, jeśli osoby są na poziomie takim, że są w stanie takie słowo przyjąć, to naprawdę jest już bardzo dobrze. A osoba, która takie słowo wypowiada, też jest już bardzo odważna, bo przyznaje się do błędu i chciałaby to zmienić. Niestety, to co już było, było, ale życie toczy się dalej. Więc słuchajcie, spotykając się razem z kimkolwiek, bądźcie dla niego od razu tak po prostu na dzień dobry mili i miejcie w sobie taką, po holendersku to się nazywa gunnen dat, jak to będzie po polsku? Życzcie mu, ale nie tak jak się życzy na urodziny czegoś, tylko tak z serca życzcie mu wszystkiego najlepszego. Bo wtedy, słuchajcie, takie przyjaźnie, takie znajomości mogą mieć ogromny wpływ w waszym życiu na wasz sukces. To tak troszkę brzmi spirytystycznie i mało praktycznie. Niestety, no, takich rzeczy nie potrafię Wam w żaden sposób inaczej opowiedzieć. Jeśli ktoś z Was oglądał moje odcinki o emigracji, to na pewno będziecie tam widzieli i słyszeli to, <laughs> że zaczęłam praktycznie od zera. Ale to nie ja jedna. Nie ja jedna, jest nas tutaj więcej. I teraz Ważne jest to, aby przejść dalej w takim sukcesie, żeby ja zrobiłam to po prostu intuicyjnie, żeby patrzeć na tych ludzi, którzy mają według nas, według mnie w tym przypadku, lepiej, którzy radzą sobie lepiej. I właśnie nie zazdrością, nie jakimś takim ocenianiem, tylko właśnie patrzenie, obserwowanie i robienie tego, co oni, papugowanie, żeby po prostu Wam samym też było lepiej. W tych moich odcinkach o emigracji zatrzymałam się na pewnym etapie, ponieważ, tak jak mówię, robię to dla Was, robię to dla siebie, robię to wszystko jako hobby, tutaj to całe rozmawianie i wystarczyło mi rozmawianie o tym do tego momentu. Dostaję od Was wiadomości, że chcecie, żeby to było dalej. Ja to na pewno kiedyś zrobię, chociaż planu kiedy to zrobię jeszcze nie ma. Zrobię to, ponieważ rozmawiałam, słuchajcie, z moją mamą i okazało się, że ona ma wszystkie pamiętniki moje z tego okresu. Więc ja postanowiłam przestać o tym mówić i ja te pamiętniki najpierw chcę tutaj mieć, chcę je przeczytać i chcę bardziej w te czasy jak gdyby się cofnąć, żeby móc lepiej o nich opowiedzieć. Do takiego odcinka muszę się przygotować, czego nie bardzo lubię, ale zaraz tam, że nie lubię. <laughs> Przygotować się nie lubię, ale później mówić lubię, więc trzeba przez to przejść. Do tego odcinka dzisiaj ja się nie przygotowuję. Moja głowa sama mi wymyśla tematy, o których mówię i tak mi jest najwygodniej. Więc słuchajcie, ten temat emigracji ja jeszcze kiedyś pociągnę, ponieważ to jest właśnie ta droga praktyczna do celu. Teraz chciałabym przez jakiś okres opowiadać o tym, jak ja znalazłam to, co tak naprawdę pozwoliło mi wejść na drogę biznesu. No, dzisiaj już o tym opowiem, bo miałam zawsze przykład mojej mamy, która bardzo dbała o wygląd zewnętrzny i bardzo zawsze miała piękne paznokcie, ale zawsze, słuchajcie, piękne, długie, pięknie pomalowane paznokcie. No i słuchajcie, ja jak gdyby z mlekiem matki wyssałam te piękne paznokcie i zawsze lubiłam też mieć zadbane paznokcie. No ale co z tego, prawda? Byłam w szkole podstawowej, w szkole podstawowej miałam zawsze kłopoty przez te paznokcie, bo a to były za długie, a to były za czerwone, a to były za szpiczaste. No wiecie, jak to nauczyciele w komunizmie, no zamiast cię pochwalić, że o coś dbasz, to po prostu cię gnębią. No i tutaj jest numer 1 dążenia do sukcesu.
Taki nauczyciel jest nieświadomy, że robi ci krzywdę. On jest inaczej wychowany. I teraz ja miałam na tyle swojej świadomości i siły, że po prostu nic sobie z tego nie robiłam. Mój wygląd zewnętrzny w szkole podstawowej, w komunizmie, obniżał moje oceny masakrycznie. Ja pamiętam, jak w podstawówce to jeszcze jakoś tam przeleciałam, bo wiecie, to chodzisz od 7 roku życia, więc jak gdyby ci ludzie widzą, jak ty rośniesz i to tak trochę rodzinnie jest i to jest, no ale też były kłopoty. Z liceum, co mogę Wam opowiedzieć? Z liceum to wchodząc na lekcję chemii, dostawałam od razu oceny złe za wygląd. Więc nie było sensu dla mnie się uczyć, ponieważ tyle tych ocen dostawałam złych za wygląd i nic na to nie mogłam zrobić, że nawet gdybym umiała tą chemię na dziesiątki, nigdy w życiu nie wyciągnęłabym dobrej średniej. Więc to jest takie jak gdyby kwestia tego, <laughs> dlaczego ja się nie uczyłam, ponieważ wydaje mi się, że w tych czasach w moim komunizmie, w tym komunizmie w Polsce, przy moim temperamencie po prostu nie ma sensu, bo <laughs> to było tak, wchodziłam na lekcję, pani od chemii pytała, patrzyła na mnie takim wzrokiem, Kotlińska? Tak, pani profesor. Oglądała mnie z góry na dół. Siadaj, dwuja. Na co ja? Dziękuję. Jeszcze jedna dwuja. Więc co mam powiedzieć? Pocałuj mnie w dupę. Wiecie, dostawałam po prostu dwuje tak po prostu. Więc nie zachęcało mnie to do uczenia, ale o czym chcę powiedzieć? Tu nie ma co płakać. Tutaj trzeba wziąć najlepsze. Powiedziałam sobie tak, oni mnie nie nauczą żyć. Oni mnie nie nauczą zarabiać kasy. Więc Ewunia bierze swoje życie w swoje ręce. I tak naprawdę szkołę podstawową i liceum przeszłam na ocenach bardzo średnich, ale przeszłam, żeby nie zostawać w klasie, bo szkoda mi było czasu, ale zajmowałam się już wtedy zupełnie czymś innym. I pielęgnowałam te paznokcie. Pielęgnowałam te paznokcie, słuchajcie, aż w końcu któregoś razu dostałam pracę w Łódzkiej Agencji Rozwoju Regionalnego SA. To praca, jak już słyszycie, sam tytuł jest dla mnie po prostu masakryczny, bo w ogóle do mnie nie pasuje, ale sobie tak pomyślałam, ja taka wariatka w takiej poważnej firmie mówię, dobra. Fajne to było, co było w tej pracy fajne, że tam było dużo pieniędzy, fizycznie pieniędzy i ja się przyzwyczajałam do wyglądu pieniędzy, po prostu tam była taka, wiecie, szafa metalowa, otwierało się i tam były ułożone pieniądze i te pieniądze przychodziły od klientów, Je się nosiło do banku, oczywiście ja sama z nimi pochodziłam po ulicy, bardzo lubiłam, bo ja je dotykałam, ja je widziałam, ja widziałam ich ilość. Nigdy w życiu na żywo wcześniej nie widziałam takiej ilości pieniędzy. I to jest, słuchajcie, wszystkie te drobne kroczki, bo bardzo często jest tak, że pytacie mnie o praktykę, jak to się zaczęło, więc ja Wam opowiadam tak naprawdę, jak ja, jak gąbka chłonę z otoczenia to, co dla mnie jest dobre. Czyli ja widziałam te pieniądze, czyli widząc te pieniądze już sobie mogłam bardziej uświadomić, że takie pieniądze po prostu istnieją, że one są i że one są blisko mnie. To, że one nie są moje, to jest druga kwestia, ale one są i nie ma możliwości, żebym ja całe życie pracowała tylko na to, żeby mi starczało na świadczenia, ponieważ za to nienawidzę naszego kraju, za to, że daje nam tylko pensję na świadczenia. Tak czy inaczej, nawet jak zarabiamy więcej, moim zdaniem, to i tak oddajemy to tym, którzy nam te pieniądze dają i to jest tak naprawdę, moim zdaniem, to my jesteśmy wykorzystywani. Ale dobra, jest to taki system i większość osób nie ma świadomości tego, że jest to taki system i pracuje. Tylko że w Polsce pracujemy i nie dostajemy totalnie nic więcej, przeważnie, niż tylko te świadczenia, czyli jak gdyby zarabiamy i od razu oddajemy i nieraz nam nawet brakuje. Gdyby nam dali troszeczkę więcej, tak żebyśmy mogli raz do roku pojechać na wakacje, kupić sobie auto, ekonomia szłaby lepiej, ale też ludzie byliby mniej sfrustrowani. No i frustracja ludzi dla mnie jest po prostu czymś, czego nie mogę przezwyciężyć i nie mogę być w takim otoczeniu, bo po prostu to otoczenie ciągnie mnie w dół. Więc też instynktownie wiedziałam, że ja muszę być otoczona takimi ludźmi, którzy mi czymś imponują, którzy mnie może rozśmieszają, którzy sprawiają mi przyjemność. Po prostu budowanie sobie własnego toko wokół siebie. Słuchajcie, od tego proponuję zaczynać w ogóle cokolwiek. Dążenie do sukcesu. Zaczynamy maleńkimi krokami, żeby tak naprawdę za jakiś czas postawić ogromny krok, żeby obejrzeć się za siebie i zobaczyć, jaką drogę przeszłam, przeszedłeś do tego, co chcesz osiągnąć. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że i tym odcinkiem komuś pomogę. Patrzcie na najbliższe otoczenie. Otaczajcie się tylko tymi, którzy inspirują.
Chyba tyle mam Wam do powiedzenia. A, jeszcze jedna rzecz. A propos tego, że ja jestem sama, czyli ja mieszkam tylko z córką, nie mam partnera, jest to absolutnie świadomy wybór, ponieważ pracuję z kobietami. Na przykład wczoraj miałam też sytuację, kiedy byłam u pewnej pani, pomagałam jej w inwestycji i słuchajcie, sytuacja jest następująca. Tam są domownicy, czyli jej najbliższa rodzina, no i coś tam robimy. Jest od razu do tego komentarz. Komentarz, który w ogóle, ja już nie mówię, żeby on ją w ogóle podbudował czy pochwalił, on jej po prostu tak podcina skrzydła, że ja nie podniosłabym się z tego szybko. Tak samo jak w związku mężczyzna, który, no ja wiem, że mi teraz możecie powiedzieć, słuchajcie, są tacy mężczyźni, którzy na przykład, czy partnerzy, bo to może być mężczyzna, kobieta, którzy po prostu się o ciebie troszczą, ale nie pozwalają ci iść swoim torem, swoim tokiem myślenia, tylko po prostu w tej trosce o ciebie uważaj, albo to się stanie to, albo się stanie tamto i wymyślają ci cały czas problemy. Słuchajcie, jeśli wymyślasz problemy, no to nie dojdziesz do sukcesu nigdy. Ty musisz być w tu i teraz, chociaż to na teraz może być za trudne, na tu i teraz, ale musisz iść do przodu. I teraz gdybym ja miała partnera, a bardzo często ich miałam i się kończyło to, że mi blokady wstawiali, to ja nie mam ochoty, bo moją pracą, moim dążeniem do celu już jest to jak gdyby już absorbuje dużo mojej energii, mojego wysiłku, mojego myślenia, bo to jednak nie dzieje się samo, prawda? Ale w momencie, kiedy ktoś mi to neguje i ja później chcę to dalej robić i muszę to robić albo w ukryciu, albo nie mogę o tym w domu mówić, bo będę znegowana, no to słuchajcie, to nie jest świat dla mnie. Więc ja z tego świata po prostu zrezygnowałam. I jestem tutaj sama, sama sobą rządzę, sama podejmuję decyzję. Jeśli to będzie decyzja dobra, no to super wygrana. Jeśli to będzie decyzja zła, to na pewno się z niej czegoś nauczę. I następne decyzje nie będę opierała na tym, że mi się coś kiedyś stało, ja teraz tak już nigdy w życiu nie zrobię. Nie. Nauczę się na pewno tego, co mi w kolejnym kroku będzie potrzebne. Ważne, że jak po prostu ci się noga potknie, czy nawet upadniesz, to żeby tam nie leżeć za długo, tylko po prostu podnieść się i sobie pomyśleć, ok, otrzepałem się, zapomnieć o tym i iść dalej. I ja tak właśnie robię. Nie mam siły na ukrywanie, na spekulacje, na czarowanie, na przekonywanie, na kompromisy. Więc kolejna praktyczna porada. No właśnie, otaczaj się tym, co ci pozwala iść do przodu. Eliminuj to, co cię blokuje.
Dobra, Felka, kończymy na dzisiaj. Spałaś już? Życzę Wam miłego dnia, zastanówcie się nad tym, co mówiłam. Może mi tutaj dacie jakiś komentarz, bardzo chętnie go przeczytam. Interesuje Was jakiś temat, dajcie znać, chętnie go rozwinę i bądźmy w kontakcie. Miłego dnia.